Dzień dobry. Szanowni Państwo, miałem zaszczyt być pełnomocnikiem wyborczym w komitecie kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Grzegorza Michała Brauna w Warszawie. I w trakcie wyborów no, spotkałem się z dziwnymi anomaliami, które wystąpiły w Warszawie. Mianowicie anomalie te dotyczyły olbrzymiej ilości osób dopisanej do list wyborczych. Chodzi o co? Każdy z nas w większości jest ujęty w stałym, w stałym wykazie wyborców, na listach wyborców. Natomiast funkcjonuje coś takiego jak listy wyborcze dla osób, które w ostatnim momencie zdecydowały się na głosowanie w innym obwodzie wyborczym. I proszę Państwa, sytuacja, o której mówię, zaczęła mnie niepokoić tak naprawdę w godzinach porannych w dniu osiemnastego maja, czyli w dzień wyborów. Członkowie komisji wyborczych kontaktowali się ze mną, opisując niesamowicie wysokie liczby osób dopisanych do list wyborczych właśnie na tych dodatkowych listach osób, które podobno zmieniły miejsce zamieszkania. Te osoby mogły się dopisywać maksymalnie do piętnastego maja. I tak, koleżanki z komisji czy koledzy, którzy mówili, twierdzili, że przy ostatnich wyborach, czyli wyborach do Parlamentu Europejskiego, takich osób dopisanych na listach było pięć, osiem, piętnaście. Teraz przy wyborach prezydenckich było to dwieście pięćdziesiąt, trzysta osób, czyli siedmiokrotnie, ośmiokrotnie większa ilość tych wyborców została dopisana. I teraz tak, ja podaję takie przykładowe wytyczne i to dotyczyło niektórych komisji, nie wszystkich. I tak na przykład komisja pięćset siedemdziesiąt dwa, dopisanych zostało jedynie trzydzieści osób, więc to jest ok. Komisja dwieście pięćdziesiąt sześć, dopisanych trzydzieści jeden osób jedynie. Komisja trzysta trzydzieści dwa, dopisanych trzydzieści osiem osób. Ale już na przykład komisja sto trzydzieści, dopisanych sto dziewięćdziesiąt cztery osoby. Komisja siedemset piętnaście, dopisanych dwieście osób. Komisja siedemset dwadzieścia sześć, dopisanych sto czterdzieści siedem osób. Często to były setki dopisanych osób, gdzie przy poprzednich wyborach to nie występowało. I teraz tak, ja sobie, proszę Państwa, zrobiłem taką statystykę, która jest ogólnie dostępna na stronach Państwowej Komisji Wyborczej. I teraz tak, ja porównałem liczbę osób w Warszawie upoważnionych do głosowania, uprawnionych do głosowania w wyborach do Parlamentu Europejskiego, które się odbyły nie tak dawno, bo jedenaście miesięcy temu, i ta liczba wynosiła w Warszawie milion trzysta dwadzieścia sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt siedem osób. Natomiast teraz, przy tych wyborach prezydenckich, czyli po jedenastu miesiącach, liczba uprawnionych do głosowania wynosiła milion trzysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście dwadzieścia siedem tysięcy. Proszę Państwa, w ciągu jedenastu miesięcy przybyło nam pięćdziesiąt trzy tysiące osób uprawnionych do głosowania w Warszawie. Nie wiem, jak to się stało. Nie wiem, jak to się stało, to jest nieprawdopodobne. Proszę Państwa, tu nie potrzeba było żadnych zaświadczeń. Te osoby były dopisywane do list wyborczych. I teraz tak, ja się zastanowiłem, skąd taka wielka liczba. Pomyślałem sobie tak, być może demografia, być może urodzenia się powiększyły w Polsce, więc może mniej ludzi umiera. No ale sprawdziłem sobie statystyki również na stronie Państwowej Komisji Wyborczej. I teraz tak, ogólnopolski. Teraz proszę Państwa, w wyborach parla- do Parlamentu Europejskiego w Polsce liczba osób uprawnionych do głosowania wynosiła w przybliżeniu dwadzieścia osiem milionów dziewięćset osiemdziesiąt osiem tysięcy. Natomiast w tym roku w wyborach prezydenckich liczba osób uprawnionych do głosowania wynosiła dwadzieścia osiem milionów siedemset dwadzieścia osiem tysięcy. Czyli proszę Państwa, w ciągu jedenastu miesięcy liczba osób uprawnionych do głosowania w Polsce zmalała o dwieście sześćdziesiąt tysięcy, a w Warszawie wzrosła o pięćdziesiąt trzy tysiące. Czy to jest nie dziwne? Proszę Państwa,